Witajcie, idziemy dalej w podróży świata! Motherfucker! Do zobaczenia po przerwie!
Już jest przerwa.
Nara. A, właśnie, idę z moim najlepszym przyjacielem, Kasprem Oszczędą.
Znaliście już, tak, najlepszy udział piątego.
Ten co zawsze buty gubi. Proszę nie gubi.
Przez to ten film jest tak niesamowity.
Dobra, przerwa. Aha, zapomniałem wam powiedzieć, jak już daleko jest. Widzicie ten mały dom? Stamtąd wyruszyliśmy. Patrzcie, proszę państwa, Kasper Strongman podniósł chyba kość dinozaura. Jakiś strongman. Jest! Dobra, koniec.
No idziemy.
No wyrzucił. O, właśnie znalazł żelazo! Dobra, wyrzucił.
Będzie nasz...
Dobra, idziemy dalej. Oto jego ręce. Śmierdzi. Szukamy poślad wielkiego dinozaura, tyranozaura Beksa.
A będziemy... Nie, to
Poszukiwaniu przygód Kacpra i kuli oszczędy. O! Mam najlepszy na serial.
miód zobaczymy do dyrki.
Poszukiwaniu przygód.
Idziemy zobaczyć, ukraść.
Aha, nie, dobra. Czekajcie, no. Ej, nie. Zobaczyliśmy coś czarnego.
Ale ładnie gra.
Cicho, no właśnie. Widzieliśmy teraz, chyba zobaczyliśmy właśnie coś złego czarnego. Podejrzewam, że to jest koń. Koń czarny, rycerski. Do zobaczenia po przerwie.
Wystałowe.
Dupa teraz brudna jest. Cisnął mocno zlecił się. Ale lekko tu jest. Witajcie po przerwie. Dobrze jest. Cisnął mocno zesrał się, nie? Dobra, teraz brudna dupa jest, nie? Dobra, idziemy zobaczyć tego konia. Tuż, zaraz wam migniemy i będzie już koń. Chyba, albo krowa.
Tak, kurwa. Drzewko marzeń!
To jest nasze drzewko, które posialiśmy.
To nasze, to jest nasze, to nasza praca. Tymi rączkami, tymi rączkami!
<laughs> Dobra, witamy. Słuchajcie, właśnie widzieliśmy, co to jest. To jest wielki królik!
Jest.
Zaraz po przerwie.
Koń lub...
Pokażemy wam teraz aleję sraczki. To jest akurat na drodze do naszego konia marzeń.
Zamieszkają tam.
Tam mieszkają pszczoły kupy. One normalnie robią kupę na wszystko gdzieś tam.
Patrzcie! Kto to pisał? Chodźcie z bliska!
Chodźcie!
Ten, kto to pisał, jest pojebany.
<laughs> Jasne.
Pojebany! Zobaczcie, co tam pisze. Musimy to sprawdzić. Zobaczymy, co tam pisze.
Uwaga, pułapki. Ej, nie, stój, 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 bo to są pułapki, Kacper.
Zobaczymy. Ja też już byłem z wujkiem. Chodź.
Ja tam lepiej nie wchodzę, bo tam pisze uwaga, pułapki na zwierzęta.
Ja to sprawdzę.
Zobaczymy, co zrobi nasz Kacper Oszczęda. Kurwa, chyba go niedźwiedź ugryzł. Co on tam robi?
No co ty, weź, pogłaskaj ten znak. No, dobra, chodź tu. Nie no, co ty, chodź tu. No nie no, chodź stary. Ja idę w poszukiwaniu krowy mućki.
Ale widziałeś ten napis?
No widziałem, widziałem.
Nagrałeś to?
No. Zobaczmy z bliska, czy... Znak z deska. Czekaj, bo zbliżam.
Nie czujesz?
Zobaczymy, co to jest.
Wiemy, że to jest potężne zwierzę nie z naszej ery.
Chyba z naszej ery.
Właśnie, że nie, bo w tym
No. Właśnie widać aleję pszczół sraczki.
średniowiecznym mieście pozostały dinozaury.
Cicho.
Ale ich jest tylko milion. Ich jest tylko milion. Tylko.
Jest aleja sraczki.
A możemy ich zabić? Tak!
Co ty robisz? Zobaczmy tą aleję. Kurde, leci na mnie pszczoła. Uciekać! <laughs> Dobra. Idziemy z powrotem, może nas nie zauważą. <laughs> Sprawdzam teraz, jak daleko już jesteśmy. Bardzo daleko. Bardzo, bardzo. Kilo już przeszliśmy. Idziemy dalej w poszukiwaniu przygód. Do zobaczenia po przerwie.
Ja jakoś...
Teraz gonił nas pies.
Lej się, chuju! <laughs>
Cicho. Cicho bądź.
I tam jakiś pan stukał.
Zobaczmy, co to za pies.
I tu masz środku?
To pies, widać go? To kosmita.
Nie, to tylko żaba.
Kosmita. Aha, dobra. Dobra, idziemy, żeby nas nie złapał. Nie robię nas eksperymentów.
<laughs> Ryj kupę, chuju!
<laughs> Nie no, nie przeklinaj, dobra.
Wal się na ryja. Wal się na ryja, pusku.
Dobra, chodź tam. Idziemy, bo coś chyba go wkurzyli.
Ej, do której masz czas?
No drugiej. Druga. No dobra. Dobra, cofamy się, chodź. Proszę Państwa, pies dorwał Kaspra Oszczędę. I przeskoczył właśnie rów. Dobra, chyba nas gonił. Zabił go. Podejrzewam, że zabił. Zobaczmy jego minę. <laughs>
Ducha mi gówno weszło.
Pies właśnie przeskoczył rów, ale od razu wrócił. Chyba się nas boi, jak myślicie?
Jasku!
Dobra, uciekajmy lepiej.
Zryj żarę. Rzucę cię paragonem z Polomarket.
Uciekajmy. Uciekajmy. Do zobaczenia po króciutkiej przerwie. Tetra grzanie. Właśnie się nagrzaliśmy, kurwa.
Jasne, pełne z charakterem, kurwa!
Ale nie możecie się grzać.
Czekaj, dla 18 lat.
Właśnie. No.
Sorry, dla 18 miesięcy. Można się pić od 18.
No kurwa, jesteśmy nagrzani, teraz nie wiem, co będziemy robić. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Kurwa, znowu. To ja. Do zobaczenia. Granica rosyjska. Drzewo Kanubi. Ma rozwartość 2 metry, kurwa. O, się da zobaczyć, da się jej wsadzić. I zobaczyć. Idę zobaczyć. Nasz wielki Kacper Oszczęda. Nieustraszony pogromca mitów.
Nie, dla chłopaka.
Ach, dupa srań. Dobra. Jesteśmy właśnie w Rosji. I chyba tam są ludzie z bronią. Tak to będzie z bronią, uciekaj! Dobra.
Dostał.
Udajemy CS-a. O, proszę państwa, Kacper będzie nieustraszony w nich, rąbał granatami, pistoletami. Zobaczmy, co zrobi. Nie w tamtą stronę, tam są nasi!
O, sorry.
<laughs>
Przychodzą do mnie! Strażacy!
Kurwa mać.
Jak go chciałem, widzieliście to? Patrz. Jak?
Zobaczmy, jaką krzywdę zrobił. Zostaw to, no ja tu jestem! Dobra, uspokój się, uspokój się. Zwariował! Zwariował, tnie głowy! Krzaków! Nie, nie!
Nie!
Chyba rozjebał kupę. Dobra, zobaczmy, jaką szkodę wyrządził.
Kotek bez oka. Ła!
Rozjebał.
Idziemy dalej. Do zobaczenia po przerwie.
A dobra, to już sobie kończę tubę.
Drodzy Państwo, chyba słyszałem właśnie łosia czerwonego.
Co?
Łosia czerwonego słyszałem, że coś było. Chyba to jest no.
A ja zobaczyłem węża eskulapę.
Chyba anakondę. Proszę Państwa, właśnie go widzimy. Właśnie go widzimy. Przechadza się koło nas, ale nie będzie nas atakował.
Jedna pomoc mroz.
Nie będzie nas, bo jest właśnie bardzo miły. Nic nam nie zrobi.
Morze się wylewa!
Nie no.
Pierdalamy, zalało cały świat.
A od kiedy może jest... Dobra.
No jest jakieś morze wreszcie.
Nie wiem. Dupa.
Właśnie pożygałem się.
To już się goni, uciekaj!
A ja nie
<laughs> Dobra. A to go nie ma. Pyk. Nie ma. Do zobaczenia po krótkiej chwili.
Mama! Zjawisko! Niedźwiedź!
Jeżeli to nie właśnie niedźwiedź, czyli musimy powolutku iść. Drodzy Państwo, doszliśmy po wyczerpującej drodze do naszego polskiego domu.
Ale chyba nie.
Proszę obejrzeć nasz dom.
Idziemy do kibelka, nara.
I teraz puszczamy chwilę ciszy. Jesteśmy w domu. Głośniej. <laughs> Dobra, do tyłu. Zobaczymy nasz dom. Zobaczymy pieska.
To jest telefon na obiad ma. Jest, jest.
<laughs> Na tym skończyliśmy nasz odcinek.
O. Do widzenia.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Przygody Kaspra Kuli i Kaspra Oszczędy.
Idziemy.
Dwa imiona na K. Nara.